Świat obietnic. Żyjemy w świecie obietnic, składamy je niemal bezwiednie. Począwszy od tych dających nam chwilowe zaspokojenie, a kończąc na zapewniających polityczną władzę. Jesteśmy przyzwyczajeni do wysłuchiwania ich na każdym kroku. Nagłówki gazet, radiowe dżingle, pięknie zmontowane reklamy telewizyjne zalewają nas mocno posolonymi popcornowymi obietnicami. Pozwalają nam wierzyć, że w kolejnym wydaniu ulubionego dziennika zdobędziemy wymarzoną sylwetkę. Co prawda ten temat wracał kilkadziesiąt razy, ale to nieważne. Tym razem się uda. Bez ćwiczeń, bez diety, musisz poświęcić tylko x minut dziennie. Zachęcają nas również do hazardu, oferując regularny udział w losowaniu. Każdy los to nowa szansa. Nie dziś, to jutro. Bądź cierpliwy i patrz na twarze uśmiechniętych zwycięzców. Słuchaj pisków i krzyków, obserwuj umiejętnie sterowany przez prowadzącego entuzjazm. Jeśli im się udało, dlaczego tobie miałoby się nie udać? Zmuszają nas do nadmiernego zadłużania się. Mamy brać kredyty, przecież na to zasługujemy, stać nas na to, powinniśmy sobie na to pozwolić. Co najlepsze, od razu sugerują, żebyśmy wydali całą pożyczoną kwotę na chwilowe potrzeby. Przecież istnieje lista rzeczy, które taki człowiek jak ty musi posiadać. Zacznij odhaczać kolejne pozycje. Twoje szczęście jest ważne. Czeka cię w kolejnym dużym pudełku. Nakręć spiralę konsumpcjonizmu. Kup kolejny, jeszcze większy telewizor. Wyjedź na wakacje, bo przecież sąsiad Stefan był już w ciepłych krajach. To kosztuje tylko kilkaset złotych, a na miejscu poczujesz się jak dziad, który dostaje podróbkę miejscowej coli, stojąc w kolejce głodnych Europejczyków zaobrączkowanych kolorowymi opaskami jak spasione gołębie. Każdego dnia jesteśmy zachęcani do zrobienia czegoś, o czym od dawna marzymy. Z natychmiastową gratyfikacją. Chwilowo, bez konsekwencji. To, że za jakiś czas pożyczkę trzeba będzie spłacić, jest mało ważne i nie warto o tym wspominać. W tak idealnym świecie, gdzie wszystko ma swoje miejsce i czas, pewna osoba inwestuje swoje pieniądze w udział w kursach, poszukuje nowych rozwiązań, poszerza swoje horyzonty. Nie siedzi przed telewizorem tylko na sali szkoleniowej. Taka osoba według niektórych jest przegrana i łatwowierna. Daje się nabijać w butelkę, ponieważ ktoś ją naciąga. Nie gwarantuje przecież sukcesu. Kupując kolejne książki o biznesie lub o życiu, możesz narazić się tylko na śmieszność. W końcu twoi znajomi są ekspertami w tych dziedzinach. No tak. Cóż możemy więcej dodać? Twoi znajomi przecież lepiej wiedzą, co jest dla ciebie dobre, niż ty sam wiesz. Ich porady są przecież o wiele skuteczniejsze od tych zawartych w książce. To ciągła walka. Walka o to, kogo słuchasz. Walka o twoją uwagę.